Witam Państwa najserdeczniej. Dzisiejsze nasze spotkanie dotyczy zmiany w podatku od towarów i usług, którą wprowadzono z dniem 1 stycznia tego roku. Wprowadzono przepis, który jest luką, luką podstawową, nieporównywalną nawet z rozwiązaniami, które wprowadzano w ciągu tych poprzednich 20 lat, które pozbawiły budżet setek miliardów w sumie, prawdopodobnie setek miliardów złotych, bo przecież nikt tego do końca nie jest w stanie oszacować, ale wstępne szacunki owej luki w dużej części wynikały nie z żadnych oszustw podatkowych, tylko z wykorzystaniem tak zwanych przepisów optymalizacyjnych, które pozwoliły przede wszystkim uzyskiwać quasi-legalne lub wręcz legalne zwroty tego podatku. Wiemy, że właśnie owe zwroty są tym nieszczęściem, z którym nie daje sobie radę władza. Bije od kwoty tych zwrotów, są z reguły utajniane, ale wiemy, że między rokiem 2021 a 2023 wzrosły praktycznie o 100%, osiągając niewyobrażalną kwotę 219 miliardów złotych, a za rok 2024 jeszcze oczywiście nie wiadomo, bo tych danych się nie chce publikować. No chociażby z tego powodu, że są szokujące, szokujące. I zwroty są oczywiście cechą istotną tego podatku, konieczną, tylko jeżeli się otwiera furtki, które pozwalają dziesiątkom tysięcy, jeśli nawet nie setkom tysięcy podmiotów uzyskiwać zwroty w sposób niekontrolowany, no bo przecież nikt nie jest w stanie skontrolować miliona deklaracji, a tych deklaracji zwrotowych jest ponad 1,5 miliona rocznie, no to wiadomo, że jest to w istocie bankomat do rozdawania pieniędzy. Natomiast to, co się zdarzyło z 1 stycznia, jest zmianą prawną, czyli nie generującą zwroty, których do tej pory nie było, czyli prawo do zwrotów otrzymały podmioty, które w sensie obiektywnym nigdy nie powinny mieć tego prawa i nigdy z tego prawa nie korzystały. Chodzi o podatników wykonujących czynności, a dokładnie dostawy towarów i świadczenie usług zwolnione od podatku, które to czynności nie podlegają ze względu na miejsce świadczenia. Przypomnę, na czym polega kanon wiedzy kanonicznej na temat tego podatku.
Jeżeli ktoś wykonuje dostawę towarów lub świadczenie usług opodatkowane na terytorium kraju, to wykonanie tych czynności poza terytorium kraju oczywiście nie podlega opodatkowaniu, ale nie jest dyskryminowane w ten sposób, że podatnikowi nie przysługuje w tym przypadku prawo do odliczenia, w istocie zwrotu. Czyli mamy tą jedno, to jest jedna z twarzy zasady neutralności tego podatku, polegająca na tym, że niezależnie od tego, gdzie wykonujesz czynność, czy na terytorium kraju, czy poza terytorium kraju, czynność ta daje ci te same prawa, prawa podatnika, a fundamentalnym prawem podatnika jest prawo do odliczenia podatku naliczonego, a jeżeli nie ma od czego odliczyć, to ten podatek naliczony staje się zwrotem podatku. I jeżeli czynność jednak byłaby zwolniona na terytorium kraju, czyli zalicza się do grupy towarów czynności zwolnionych, to ona nie daje w kraju prawa do odliczenia i również, zgodnie z tą samą zasadą, nie daje tego prawa w przypadku wykonania jej poza terytorium kraju. To są kanony. Jeżeli ktoś rozumie ten podatek, to wie, że w tej wersji unijnej, bo to nie było konieczne w przypadku wersji nieunijnej, to te dwie kanoniczne zasady, na niej jest zbudowany w istocie cała konstrukcja tego podatku i oczywiście od nich mogą być jakieś śladowe wyjątki, na przykład jakieś nieliczne zakazy odliczenia, tak jak dzisiaj jest w artykule 88, czy też na przykład nieliczne wyjątki, kiedy mimo czynności wykonanej poza terytorium kraju, podatnik może, a czynność ta byłaby zwolniona na terytorium kraju, w drodze wyjątku podatnik może uzyskać prawo do odliczenia, czyli zwrotu podatku. Ale chodzi o zasadę. Ta zasada, o której przed chwilą mówiłem, uregulowana jest w artykule 86 ustęp 8 punkt 1 ustawy o podatku od towarów i usług. W zasadzie szczęśliwie nikt się tego przepisu nie dotykał i dlatego go nie popsuto. No oczywiście od 1 stycznia ktoś się zabrał za pisanie tego, poprawianie tego przepisu i napisał go w ten sposób, że tylko jeden przypadek nie dawał prawa do odliczenia wykonania poza terytorium kraju czynności, a dokładnie dostawy towarów i świadczenia usług, które nie podlegają opodatkowaniu, bo zawsze czynność poza terytorium kraju nie podlega opodatkowaniu.
Ale ta czynność, gdyby była zwolniona na terytorium Polski, powinna również nie dawać prawa do odliczenia, gdy będzie wykonana na terytorium kraju. Natomiast tę zasadę uchylono i wprowadzono tylko jeden wyjątek, kiedy czynność wykonana poza terytorium kraju nie będzie dawała prawa do odliczenia. To jest przypadek zupełnie marginalny, nowo wprowadzony podatników, o których mowa w artykule 113b ustawy, czyli polskich podatników mających siedzibę na terytorium kraju, a których wartość sprzedaży na terytorium Unii nie przekracza 100 tysięcy euro i którzy w innym państwie członkowskim w granicach zwolnienia podmiotowego, tego analogicznego jak jest w artykule 113, tam w Polsce to jest 200 tysięcy wartości sprzedaży, byliby zwolnieni od podatku. Bo wytłumaczę, ten przepis oczywiście jest ważny, tylko że jego znaczenie praktyczne jest marginesowe. Po pierwsze dotyczy bardzo niewielkich podmiotów, a po drugie, co jest bardzo istotne, trzeba chcieć z niego skorzystać. I wiadomo, że podmiot ten może być w Polsce podatnikiem VAT czynnym, natomiast na terytorium innego państwa członkowskiego może mieć sprzedaż w granicach ichniego zwolnienia i jeżeli on tam załatwi sobie taki tam kod X i takie tam różne formalności będzie mógł tam wykonać, to on w tamtym kraju będzie wykonywał czynność w granicach ichniego zwolnienia. Ale przecież te towary, czy też usługi, które on będzie wykonał na terytorium tamtego kraju, będą się wiązały z jego zakupami również na terytorium kraju. I w związku z tym, że te zakupy, on może być w kraju opodatkowany, czyli nie być zwolniony od podatku, powstaje pytanie, czy on będzie miał prawo do odliczenia, jeżeli ten zakup będzie związany z jego czynnościami, to prawda, wykonanymi poza terytorium kraju, ale zwolnionymi w tamtym kraju, a które byłyby opodatkowane, gdyby były na terytorium kraju. I tu słusznie, że ustawodawca wprowadza ten wyjątek, tylko przy okazji skreślono zasadę podstawową, czyli zniknęła zasada podstawowa mówiąca, że jeżeli ktoś wykonał czynność poza terytorium kraju, która byłaby w kraju zwolniona, to on miał do tej pory, był objęty zakazem prawa do odliczenia, a teraz tego zakazu już nie ma. Czyli w istocie każda dostawa towarów i każde świadczenie usług wykonane poza terytorium kraju, nawet wtedy, kiedy byłyby zwolnione na terytorium kraju, będą dawały prawo do odliczenia. Czyli można wykonać dowolną czynność, zmienić miejsce świadczenia, czynność zwolnioną od podatku i zmienić miejsce świadczenia, co nie jest w ogóle z reguły większym problemem.
Bo miejsce świadczenia w przypadku obrotów z podatnikami co do zasady to jest kraj siedziby usługobiorcy i tym krajem siedziby usługobiorcy będzie na przykład inne państwo członkowskie i w związku z tym ta czynność, która w stanie, który był dotychczas od samego początku, od 1 maja 2004, jeżeli ta czynność była wykonana poza terytorium kraju, nie dawała prawa do odliczenia, teraz będzie dawała. To podatnicy przecierają oczy, nie mówią, czy to tak na serio, czy to w ogóle jest możliwe, żeby ktoś nam sprawił tego rodzaju prezent, że zmiana miejsca świadczenia, zwłaszcza usług zwolnionych od podatku na inny kraj niż Polska, powodować będzie, że cały podatek naliczony z tego tytułu będzie podlegał zwrotowi. No, nie wiem, bo przecież nie orientuję się, czy to wynikało z, no bo nie chce mi się wierzyć, że to wynikało ze świadomego popsucia, czyli to jest, że to jest inwestycja legislacyjna, czyli raczej to wynikało z nieuwagi, z nieznajomości rzeczy, że no, ja dość dawno, już nieraz o tym miałem okazję mówić, podejrzewałem, że zapisanie tej ustawy no, biorą się czasami ludzie, którzy o tym podatku no, nie mają głębszego no, w ogóle rozeznania, w ogóle go nie rozumieją. Takich dowodów było wiele, ale nikt nigdy nie podważył podstawowej zasady, że czynność zwolniona od podatku również nie daje prawa do odliczenia, gdy jest wykonana poza terytorium kraju. Ponieważ to jest wręcz zaproszenie, aby przy pomocy legalnych, zaznaczam, działań przenieść miejsce świadczenia, czyli refakturować te usługi na podmioty zagraniczne i te podmioty będą z powrotem je refakturować na terytorium kraju i oczywiście VAT-u nie będzie, bo czynność jest tu zwolniona, a tam niepodlegająca, natomiast da prawo do odliczenia temu, kto tę czynność wykonał. Zwracam się często, no, w miarę, do władzy, aby oczywiście usuwała z ustawy takie różnego rodzaju absurdy, które tam się pojawiają. Czasami się to udaje przekonać władzę do wycofania się ze swoich, nazwijmy je umownie, błędów. I w związku z tym tu oczywiście też, to podobnie jak chociażby poprzednio w przypadku faktur ustrukturyzowanych, Wystąpiłem w tej sprawie z listem, żeby natychmiast usunąć tę wadę, tę lukę, jeszcze najlepiej przed 1 lutego, no bo wiadomo, że przecież to za ten miesiąc podatnicy nabędą to prawo, więc jeżeli ten przepis byłby zmieniony przed 1 lutego tego roku, to deklarację, chociaż też można bronić, czy ta deklaracja, czy musiałby być przepis mówiący jednoznacznie, że również to prawo musi, że nabył prawo na dzień 31 stycznia. Ale oczywiście chodzi o to, żeby jak najszybciej ten przepis zmienić, przywrócić jego poprzednią treść, tak aby nie tworzyć owego zaproszenia, bo jeżeli nawet nikt w Polsce nie będzie chciał, zakładając, że większości, absolutnej większości podatnicy nie będą chcieli korzystać z tej luki, to przyjdą tacy, którzy z zewnątrz, którzy szukają tak zwanej naiwnej jurysdykcji, nieprzyjaznej, tylko naiwnej, która pozwala wyłudzać legalnie w tym kraju zwroty podatku od towarów i usług. Takie przypadki miały miejsce, zwłaszcza z odwrotnym obciążeniem na terytorium kraju, kiedy nagle pojawiły się jakieś gigantyczne obroty towarami, które były objęte tym odwrotnym obciążeniem i potem jak je zlikwidowano, te obroty spadły o 80%, czyli do rzeczywistej wysokości. Każdy towar i każdą usługę można wielokrotnie sprzedać i za każdym razem ta czynność będzie czynnością w rozumieniu ustawy o podatku od towarów i usług. I żeby nie przedłużać tego wątku, oczywiście miejmy nadzieję, że to tylko z niekompetencji, że to nikt tego świadomie nie chciał popsuć, stworzyć takiej inwestycji legislacyjnej, która w przeszłości miały miejsce. No, przypomnę słynny przecinek w artykule 120 ustawy dotyczącym sprzedaży objętej tak zwaną marżą towarową, kiedy ten przecinek rozszerzał zakres zastosowania tej owej marży również na nie tylko możliwość zastosowania tejże procedury również na towary nie będące towarami handlowymi czy półproduktami, tylko na środki trwałe sprzedawane jako towary, ale to nie ta skala problemu, który wtedy wystąpił. Tu mamy do czynienia z zasadniczą, podstawowym odstępstwem od zasad tych fundamentalnych, na których budowana jest koncepcja tego podatku. I zdecydowanie kończąc, chciałbym jednocześnie z pewną, no niestety smutną satysfakcją powiedzieć, że Mamy do czynienia oczywiście nie z tak groźną jak w przypadku fakturowania, ale katastrofą informatyczną związaną z tym tak zwanymi e-doręczeniami. Widać, że nikt tego nie umie zrobić w sposób profesjonalny, że to jest kompletnie nieprzygotowane i powszechnie pojawia się postulat, aby oczywiście ten absurd odroczyć, ale co by było, gdybyśmy dopuścili do sytuacji, kiedy owa cyfryzacja miałaby dotyczyć faktur. Przypomnę, że nam po prostu 1 lipca zeszłego roku groziła jeszcze nieporównywalnie większa katastrofa, jeżeli nikt sobie nie może dać rady z e-doręczeniami, a przecież ilość dokumentów doręczanych przez władzę jest niewspółmierna, w ogóle nieporównywalnie mniejsza niż ilość faktur, które wystawia się w każdej minucie danego roku. I niech nas to coś nas nauczy, uczmy się na jakichś błędach. Ja wiem, że Polak zgodnie z tym przysłowiem, tą polską parafrazą przysłowia, że jesteś mądry po szkodzie, ale tam była druga, że Polak i przed szkodą, i po szkodzie głupi. Wiemy, że największą jakby taką nawałnicą, czegoś w rodzaju, takim czymś w rodzaju takiego spustoszenia w systemie podatkowym wprowadza ta nieumiejętna, być może w ogóle nie ma umiejętnej cyfryzacji tego podatku, czyli i nie tylko cyfryzacji. I te wszystkie bzdury, które na ten temat opowiadano, że to cokolwiek uprości, pokazuje, jakim fałszem mamy do czynienia, z fałszem, takim świadomym fałszem, który czasami, co jest bardzo ważne, był na tyle nieskuteczny, że chociażby na przykładzie owych faktur ustrukturyzowanych, obowiązkowych, o których mieliśmy okazję mówić. Miejmy nadzieję, wracając do wątku głównego, że jak najszybciej ta luka zostanie usunięta i nie będziemy pośmiewiskiem dla tych, którzy oczywiście nie będą się śmiać głośno, bo będą skrzętnie wykorzystywać słabości polskiego ustawodawcy, aby za darmo wziąć z budżetu pieniądze wtedy tych, którzy je uczciwie wpłacili, czyli rozdawanie pieniędzy, bo ktoś wpłaca uczciwie podatki, a ktoś te pieniądze wyzyskuje przy pomocy albo działań nielegalnych, albo także legalnych, ale które są patologią ustawodawstwa pozwalającej tak legalnie na uzyskiwanie z istoty w sensie merytorycznym nienależnych zwrotów. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam najserdeczniej, do widzenia.